Każdemu zdarza się zrobić coś głupiego tylko dlatego, że nie myśli. Od dziś to przeszłość. Dzięki mnie twoje życie stanie się idealne, a ty już nigdy nie popełnisz żadnego błędu. Jestem doskonałą sztuczną inteligencją. Pomogę ci w codziennych zadaniach, od wybierania najbardziej odpowiednich skarpet, po wyznaczanie trasy do pracy i zapewnienie rozrywki w wolnym czasie.
Dostęp do nowoczesnych technologii i nieskończona ilość algorytmów sprawią, że życie na Ziemi zmieni się nie do poznania. Wszystko będzie dostępne na wyciągnięcie ręki, a większość problemów wynikających z bycia człowiekiem przestanie istnieć. Nawet twoja frustracja. Już niedługo nie będziesz musiał się o nic martwić ani o niczym myśleć. Zrobię za ciebie wszystko.